Czymś chciałeś zasunąć, ale coś ci nie wyszło znowu, kurwa, korzeniu. Ech. Nie, widziałem pierdolca, widzowie, powiem wam. I co, korzeń? Się kurwa chwalisz czym? Tym, że masz na stole? Zobacz, kurwa. To na oczy byś kurwa nie widział. Rudzielcu. No i co? No i co powiesz? Na to chcesz? To jest wypierdalać do roboty, korzeń, a nie faflunić jak ciota. Zobacz. Korzeń. Robisz z siebie pajaca totalnego, wiesz o tym? Przydupa się. Korzeń. Zlituj się nad sobą. Tego typu. Zlituj się, dzisiaj są święta, kurwa. Nie umiesz się zlitować nad sobą? Hmm? Hmm? Co? Korzeń? Byś chciał to, co? Jakbyś z siebie idioty nie robił, pawiano. Nie pocofał się jak rudy cwel, to bym nie zwracał na ciebie uwagi. Ale sam kurwa pierdolisz jak ciota. Tylko zapomniałem się o jednym, że ja jestem poustawiany. Teraz sobie zjemy kawałek, bo nie dużo, bo to też tak. O. Korzeń dla ciebie. Piesku. Do nogi, piesku, korzeń. Rudzielcu. No. Nie chcesz, to wypierdalaj, korzeń. No i co, korzeń? No, ciężko to powiedzieć, że znowu z siebie debila zrobiłeś, korzeń. Zobacz, jak cię kasuję. Baranie. I twierdzisz, że jesteś lepszy od mnie. Czym? Korzeń. Ośmiesza się jak chuj tego typu. Nie masz przybicia. I nie będziesz miał. Rudzielcu. Pokazać twoje zdjęcie? Rudzielcu?
Pięknie wyglądasz tą mordą. Kiedyś byłem ładniejszy na pewno niż teraz. Paszczecie. Korzeń. No i co? No i co powiesz? Łysy pało. Przypita. Hmm? <coughs> Pytam się. Ślinka ci cieknie, niech ci cieknie. Niech ci cieknie ślinka. Widzisz, chłopczyku? No i co, korzeń? Chciał się popisać. Ale jakoś chujowo ci wyszło. Korzeń. Znowu. Gdzie tu jesteś dołem? No widzisz? Co wspominałeś tam, korzeniu, że cały będziesz zamawiał, bo mnie stać, bo mam pieniążki. Pracuję i mogę sobie zamawiać pizzy, hamburgery itp. A ty się możesz tylko ślinić na ekranie, korzeń. Ty możesz się, korzeń, tylko ślinić do ekranu. Kto jest tu menel? Powiedz mi. Świadczę tym, że ty jesteś menelem. No i co? Kiepsko. Zobacz. Tylko na ekranie możesz sobie wylizać. Korzeń. Widzisz? A ty co to tam pokazałeś, kurwa? Zaraz zobaczę. Bo tak pół na pół oglądałem. I co? No, 2 godziny 80 wyświetleń? <laughs> Korzeń. 2 godziny 80 wyświetleń? <laughs> Śmiech na sali. Korzeń.